Mmm, kinky.
Pasażer linii Emirates wciera krem w ciało śpiącej obok niego kobiety. Kobieta lecąca z Dubaju do Nowego Jorku na pokładzie linii Emirates stała się ofiarą molestowania przez jednego z pasażerów po tym, jak zażyła pigułkę, by lepiej spać. Nadeem Mehmood Quraishi siedział obok kobiety i postanowił, że wetrze w jej ciało krem. Powiedział później policji, że myślał, że kobieta tego potrzebuje i że jej się podobało, bo ta się nie opierała. Kiedy pasażerka przebudziła się, mężczyzna zapytał, czy przyjemnie jej się spało. Wtedy kobieta zorientowała się, że jej ciało jest pokryte kremem i szybko udała się do łazienki. Tam okazało się, że krem znajduje się też na jej majtkach. Quraishi został aresztowany tuż po wylądowaniu w Nowym Jorku i oskarżony o molestowanie seksualne. Wyszedł za kaucją w wysokości 50 tysięcy dolarów.